Obejrzeliście drugą scenę po napisach w Eternalsach i teraz zastanawiacie się, co to za koleś i dlaczego tak brandzluje się nad magicznym kozikiem? Nie lękajcie się, albowiem przybywam do was z aktualną mitologią komiksową związaną z postacią Black Knighta. Otóż profesor Dane Whitman miał kiedyś wujka, który z kolei miał dwie pasje. Jedną były średniowieczne klimaty, a drugą bycie złoczyńcą. Na szczęście wujek zmarł, pozostawiając Dane'owi w spadku wiele fajnych rzeczy. Na przykład czadowy zamek wyposażony w stajnię mogącą klonować latające ogiery. Albo antropomorficznego kozła kamerdynera. Czy przeklęte hebanowe ostrze mogące przeciąć każdy materiał. No, jest jeszcze opcja prowadzenia dyskusji z duchem Sir Percivala ze Skandii, czyli kuzyna króla Artura i pierwszego Black Knighta. Nie ma to jak rady od kolesia, który zmarł na służbie. W tym miejscu przeskakujemy do serii Spurriera Black Knight Curse of the Ebony Blade, która zakończyła się w lipcu tego roku, więc jest mocno świeża. Znowu opieramy się na zawartych tam ekspozycjach i retrospekcjach, nie spoilujemy samej historii. Kojarzycie czarodzieja Merlina? No więc wpadł on na pomysł, że zbuduje Camelot jako takie miejsce idei i miasto światła, ale użył do tego magii chaosu, a to nigdy nie jest dobry pomysł. Ostatecznie, kiedy Camelot zacznie zżerać zdrada i ciemność, Merlin podejmie decyzję o przeniesieniu go na inną płaszczyznę egzystencji, tak żeby w naszym świecie pozostała tylko idea samego konceptu. Natomiast zanim to nastąpi, to sięgnie jeszcze do jednego pomysłu, mianowicie stworzenia obrońcy światła przy użyciu ciemności. Woła sobie więc Sir Percy'ego i mówi mu, że stworzył cztery hebanowe artefakty, jak każdy Gandalf w popkulturze kiedykolwiek, ale Percy może wybrać tylko jeden. Do wyboru jest tarcza, miecz, kielich oraz y, laska. Percy nie jest frajerem, więc wybiera miecz, bo wie, jak głupio by wyglądało, gdyby rzucał przeciwników kielichem. Pozostałe artefakty zostają wyrzucone w ciemność. Tyle, że niektóre ktoś w ostatnim momencie podpierniczy, także jeszcze będzie z tego problem. Miecz ma kilka właściwości. Po pierwsze, wzmacnia siłę nosiciela do poziomu, w którym może on tworzyć gigantyczne, energetyczne fale uderzeniowe, bazując na mroku znajdującym się w sercu nosiciela, co wyjaśnia, dlaczego Thor nie może go unieść. Sporo ostatnio w tym uniwersum broni, które działają właśnie w taki sposób. Poza tym, jeżeli polegniesz trzymając w ręce hebanowe ostrze i płynie w twoich żyłach odrobina krwi arturiańskiej, to nie umrzesz na wieki, ale zaliczysz szybkie wskrzeszenie. Miecz daje też bardzo fajne magiczne odporności. A wiecie, jak najlepiej sprzedaje się serię mało znanych bohaterów? Ano wrzucając tam kogoś znanego, na przykład Boga Gromów. I tak lata temu pod bramy Camelot zawitał sam Thor z armią wikingów i starł się z Sir Percym. Sama walka to był krótki kaszel, bo Percy znokautował go jednym energetycznym atakiem. Wygodnie dla całego uniwersum magiczny kruk Merlina wydziobał to wspomnienie z głowy Thora. Ostrze, poza tym, że czerpie siłę z gniewu i niepokoju nosiciela, to dokonuje też jego wtórnej korupcji, więc z czasem może negatywnie na niego wpływać. Samą klątwę można też wykorzystywać dla celów zła, jak robił to wujek Dane'a, jak dla celów dobra, jak próbuje to robić Dane. Black Knight w tej dobrej wersji miał też etap, na którym przewodził Avengersom. Natomiast był to tak mocno trzecioligowy skład, że jak będziecie w stanie nazwać przynajmniej dwie z innych postaci, to szacun. Watcher się nie liczy, bo nie jest w ekipie. I nie pytajcie mnie, dlaczego Dane używa miecza świetlnego. Zaintrygowani?